To jest droga rowerowa, tam jest chodnik.
Ku... What? Wyp***my! <laughs> Kurwa, jakim cudem w ogóle? Jak pedofil nie wyglądam. Czeka na nas Dolce Vita, ze mną chodź. Wow, wow. Te szmaty znowu są w szoku. Uwaga, pokazuję, ile wczoraj zrobiłem z Kika. pięćdziesiąt dolarów za cztery godziny dwadzieścia osiem. Na Twitchu zarobiłem za wczoraj tyle samo. Za dziewięć godzin streama. Wow. I to wszystko z widz-, to wszystko od widzów. Płatne subskrypcje, subskrypcje w Prime. Za reklamę trzy dolary. Metki wystają ze spodni, chcesz bifu, zapomnij. Meduza wykonuje telefon życia i na bok padnie ze śmiechu. Co? Mam filmik z niepełnosprawnym. Fajny ostatni kanał znalazłem. I on się nazywa Klau... Klaudia Eliza. Nie, Klau... Klaudeliza. Aha, Klaudeliza to jest. Klaudeliza. Jest, Ela Vampir się nazywa kanał. I mocne to są, mocne to są szoty, nie?
Żebyś ty zaraz, Szymonku, nie sapał z wrażenia, jak ci usunę.
<laughs>
No, spaceruję dużo. Taksówką jadę, wiadomo, z hotelu do miasta, bo jest dużo kilometrów, ale spaceruję też sporo.
Nigdy nie byłem w Dubaju, warto pojechać?
Dużo osób mówi do mnie, że rozjaśniałam, ale tego nie robiłam, tylko słońce mi rozjaśniło.
Kur... Ale Kongo.
Ja właśnie wychodzę z tej drużyny, to jest koniec, e, przegraliśmy na Iron Wolves, e, Polska, e, o kurwa, no wstyd jak chuj, no. Jestem, jestem
Oj, sorry.
Było poznać.
solo queue playerem, Odi jest master playerem, Melonik kur...
Trzymaj się.
washed up, y, tylko Secret tutaj mi go szkoda, bo próbował. Sorry Secret, znajdziesz lepszą drużynę, do odcisku może dojść, e, pewnie cię wezmą e, i może coś osiągniesz, a nie z takimi debilami jak my.
<laughs>
Przepraszam, że zmarnowałem wam miesiąc ponad e, splitu i tego, wracam do daily streamowania i grania Lulu na solo queue.
Do odcisku.
E, Mam nadzieję, że was nie spotkam, bo będziecie w low masta, także spierdalać.
Dzień dwudziesty czwarty.
Dobra.
Dzięki czat, elo.
Na razie.
No my wczoraj rozkminialiśmy na Kiku, jakie są, bo oni jeszcze, oni nie mają pewnych playoffów, tu jest błąd w ogóle zrobiony, tutaj, bo tu jest, oni są na biało, jako że mają pełne playoffy. A to, to, to jest jeszcze wszystko, k***a, powiem wam, no to jest jeszcze ciężko, ciężko tam może być. Tam dopiero walczy Back to the Game, teraz Majstar wygrało, tu będzie ciekawie, tu będzie ciekawie wszystko. Czy performance, nie no, mi się wydaje, że czy performance Forsaken jest większy, nie, na pewno nie, na pewno nie, bo Forsaken, bo, bo Forsaken nie spadnie z ligi, nie? Na pewno ludzie pewnie oczekiwali więcej. No przecież sam Cinkrof mówił, że ten skład powstał po to, żeby zniszczyć marzenia. <laughs> No źle się zdarzało, co prawda, ale no. Bo mi się, ja, ja tak oglądam te gry Cinkrofa, ja nie, bo ja nie oglądam z, z tego, z Powa. Ja nie oglądam z jego Powa, tylko oglądam ze Spekta. To on tak ze Spekta takie questionable rzeczy robi moim zdaniem, nie? On, no takie questionable po prostu, nie, nie wiem, jakoś tak dzi- dziwnie to się ogląda niekiedy, mam wrażenie. No ale na przykład jakiś widz napisał, że go się w ogóle, że się go w ogóle nie słuchają. Nie wiem, może tak być, może tak być. Los Ratones Support. My gramy na Los Ratones za parę dni. Ej, był jakiś przystojniejszy gracz Lola w Europie niż Rekkles? X ma sell siedemdziesiąt pięć procent of all products. To To sporo. Ma fajną fryzurę właśnie. Tobias mówił, że z tego co gada z chłopakami też mówią, że tam komunikacja leży u nich. O lol, Sion Z R K jest pokazany z komunikat, what? A no tak, bo wy przecież jesteście z młodego pokolenia, to albo masz brokoli bongo na głowie, albo masz buskata, nie? No właśnie, no tak, zapomniałem w sumie, że wy młodzi jesteście. Tylko brokoli bongo albo buskat. Co to jest brokoli bongo? To jest brokoli bongo. <laughs> Kurwa, jaki nerd. O, ale laguje, kurwa, komputer. Zlagował mi kompa. Ta Ligpedia tak laguje. O, to jest brokoli bongo. Jaki frajer. Kurwa, jaki frajer. Czy w Katowicach ładna pogoda? Szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Wczoraj była fajna pogoda. Widzieliście, co mnie spotkało wczoraj na drodze? Nie, to trzeba zobaczyć. Patrzcie. Patrzcie, ale patrzcie, ale, ale zobacz. Oliwia pojechała na tatuaż. Do Warszawy. Ona mi szeptała. <laughs> Jak ma, jak ten. Jak, yy, jak na Nikita. <laughs> Patrz, patrz. Ale patrz. Jadę. Jadę rowerem. Jest znak drogowy, że z tamtej strony tu jest droga rowerowa, tu jest droga zwykła i tu jest droga rowerowa. Nie? Idzie dwójka narciarzy. Tu jest chodnik.
Oj.
Patrz, obraca się, babka nad niewzruszona. Idą, idą dalej, stary, patrz na cień.
Y, to jest droga rowerowa, tam jest chodnik. No nie, ale cię, no jak dzwonię i pan nie idzie, to co mam zrobić? Dobra, pozdro tam.
Widzisz to? Coś tam, czy jestem z ZOMO, czy coś takiego. Syn, nie? Ale chamstwo, bo tu chodzi, bo tu chodzi, tu chodzi o to, że to jest po prostu, to jest po prostu chamstwo. To jest po prostu jakieś takie ego, ego po prostu, ego, ego, ego starszych ludzi. To jest po prostu już właśnie, to tak, to już jest stary zgret, to już jest, sta, to już jest stary zgret. To już jest, bo ja jestem ogólnie bardzo mile nastawiony do ludzi i wiesz, ja nie mam o to problemu, że on tu idzie, dryndnąłem i tak dalej, ale patrz. Dryndam.
Oj.
Patrz. Babka, babka się nawet, ona się nawet, stary, nie, nie popatrzyła.
To jest droga rowerowa, tam jest chodnik.
No i no, norma, normalnie mówię, normalnie mówię, nie? Po prostu może nie zauważyli, nie? Dziwne, no ludzie są dziwni, ale akurat mogą się... Ale stary, tu nie chodzi o to, że mogą mieć wyje... Czy nie, tu chodzi o to, że po prostu... No nie wiem, dla mnie to jest takie... Nie wiem, jak się to powiedzieć, no, no nie, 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 nie wiem, jak się to powiedzieć. To ja nie mogę triketa kupić, jak nie kupię tego. Mi się te kolory nie podobają za bardzo. Mi się ta, mi się ta mapa nie podoba totalnie. I y, moby nie pasują z dżungli. No moim zdaniem kampy nie pasują kolorystyką. Musiały być różowe, w sensie musiały być takie... Bardziej takie niebieskawe mi się wydaje, nie? Też wydaje mi się, że nie musimy cały czas być przy tych samych mobach, ale dzięki za gry, teraz to widzę, w sensie... No miniony zmienili. Miniony zmienili, patrz, miniony są trochę bardziej takie mroczne, nie?
Ja pier... O Jezu. Sam za cały ter weźmie. A ja nie miałem tych, tych, tych pokazanych jak Rekles, jak on ma to zrobione? W ustawieniach, gdzie? Szpaku z Poldo, no szpaku. Dzisiaj y, o piętnastej vlog z Korei, nie? Ostatni zagubiony, wow. Z poranka gołe, Melonik rzuca esport dziś na studia, a Cinkrof mówi, że pier... i że przy mi siedzi. No to co, nie będą grali już, czy co? Nie, bo z tym vlogiem to było zawirowania. Puszczę, nie, nie liczymy na jakoś dużo wyświetleń, ale po prostu żeby był już. No co się marnować? Kto obejrzy, to obejrzy, no. Ja p***ę tą Leoną. Stary, trafiłeś coś w tym życiu? Co się dzieje? Low elo file totalnie. My, ja patrzyłem wczoraj żółweczka, bo wczoraj gadałem z Marcinem o Strawie właśnie i patrzyłem, jak to zrobić, nie wiem, nie umiem. No jest dużo kontentu z Korei, ale jakoś tak zastój był. No jest, mówię wam, Jeff H S robi normalnie poradniki, w sensie na Hearthstone Deck Trackerze deki propo-, tak by, no zaraz wam pokażę zresztą. Z Krzychem. Z poczciwym Krzychem? Nie, z innym. Krzy Krzysztof, nie, nie, z kim on tam to robił? Ej, nie, od kilku dni mnie strasznie swędzi dupcia. A to potem K F C chyba. Pierdolę, dziwnie jeździł, what? No mapa jest, bo to Spirit Blossom. Ja pierdolę gówno! Czemu my nie kończymy gry Kajsą? What? Czemu Kajsa nie... Co jest? Kurwa? Czemu Kajsa nie kończy gry? Czemu Lona nie wchodzi? W sensie, Lona powinna slow chase'ować tą na Fury, tak żeby ona nie mogła cofnąć do bazy i my kończymy grę. Kur... Ja... Co się dzieje? On skończy tę grę? Wyjśmy! <laughs> Kurwa, jakim cudem w ogóle? Base! Co ty robisz? Base! What, what is going on? Ja B G pisze. Solo grę wpier... gówniaku. Solo ałeś. Gość ma zagranych, uwaga, tysiąc dwieście rankedów i ma peak elo trzysta punktów. Kero, kierowałem tę gierę, kierowałem ją, tam był koniec gry. Ja pier... co za kur... Co za łeb, co za łeb. Jeszcze ziomek ma zagranych tysiąc punktów i ma trzysta, ma zagranych tysiąc gier ponad i ma trzysta punktów, kurwa, trzysta punktów i on będzie jakimś ego. No nie, po prostu już wiesz, że tu nie ma co rozmawiać z takim downem. Po prostu nie ma sensu, nie ma sensu z nim rozmawiać jakkolwiek. Teraz nie chcę, teraz nie chcę żółweczka. Ja mogę, ja mogę mieć nawet tysiąc czterysta punktów, ja i tak jestem według... Ja...
Tysiąc punktów więcej, kur... I on będzie mówił, że jestem bad, rozumiesz? Człowieku, Maciek, Maciek ma siedemdziesiąt procent raty w Challengerze i na Lowmasta go wyzywałem, że jest clueless, rozumiesz? Ostatnia prosta, o k***a, siedemset widzów.
Okej.
On bo w sprzedał kursów w ogóle, czy nie? On mówił o tym, ile sprzedał kursów, czy nie? Ja jakby, ja jak w tej Warszawie byłem, to tak zauważyłem, że ludzie mają trochę wy- światła.
Hamujemy, panowie. Uuu, tak.
Rozpocznij nagrywanie.
Kto, kto odje... No chyba ziomek!
Hamujemy, panowie.
Ale to chyba, ej, chyba pierwsze auto strollowało, czy nie?
Uuu, tak.
No patrz, bo on się tak, on się zatrzymał. Nie, bo on tam stoi. Patrz na cień. Stoi.
Hamujemy, panowie.
Nie, dobra, nie, dobra, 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 nie, nie, czerwony, czerwony, czerwony. Ale nie, on nie hamował w ogóle, wiesz, ten champion. Chyba stracił równowagę. Oj. No ale to kogo wina? Ale, ale kogo wina? Ten włączył migacz, a ten wyprzedza, wyprzedza na... Ten wyprzedza na ciągłej. Aż nim rzuca. O Jezus! O Jezus! Wariant P K. O kur... Nie, to, to jest zabranie prawa jazdy chyba, czy nie? Przekroczenie prędkości, yy, manewr, o, wymi, yy, manewr wyprzedzania, stary kurwa na, na, na pasach, na skrzyżowaniu, na ciągłej, no to tu, tu jest, to, to jest chyba prawko zabrane, czy nie? Tak może wyprzedzać, nie wolno jak coś, nie wolno wyprzedzać na, na, na nie wolno wyprzedzać na, na pasach, na których nie ma świateł, nie możesz przekroczyć drugiego samochodu, nie możesz tego zrobić. Salmon Kid. Never in my entire life I have seen this interaction. I'm pulling my chickens out to path to cracks. Shyvana is starting my red. Shyvana's jungle pet three sixty no scopes my big chicken while it's proccing on red. Please God, Allah, Jesus, pray, whoever can see this, remove the jungle pet, I can't take anymore. Is the worst range of jungle, I'm literally begging. What? O <laughs> Co się stało? Ale tu chyba po prostu niebezpieczna sytuacja, to nie jest tak, że on pewnie mógł tam wyprzedzić, była pewnie przerywana i no pewnie wyje... O, pewnie patrz, no, no jeżeli tak jakby... Jeżeli on wyjeżdża tutaj na wyprzedzanie, tu w tym miejscu, tu w tym miejscu wyjeżdża na wyprzedzanie, tu, to, to, to może się wydarzyć jakby taka sytuacja.
Wymusi? No tak chamsko jeszcze to zrobił strasznie. O, jakaś dziaga idzie. No. No, no, debil, debil, ale nie było close nawet chyba. O kurwa. O. No i tu jest utrata prawa jazdy chyba, czy nie? Wyprzedzanie na pasach. Yy, pewnie szybciej jechał niż mógł. Mi koledzy opowiadali, że po takich sytuacjach jest totalnie p***na adrenalina, stary, że masz tak, taki moment, że jakby nie wiesz, co się stało za bardzo i dopiero po paru minutach do siebie dochodzi, co, co się właśnie wydarzyło. Oj. Ej, mi się wydaje, że ona chyba dominuje w tym związku, czy nie? Stream z kajaków to by taki banger był, a już był stream z kajaków kiedyś. Już był kiedyś stream z kajaków. Kajaki, Japczan, Rybson.
Hejka widzowie, dzisiaj są nowości.
Nie no, nie, nie zeszczę się w gacie. Ej, pomóż!
Dobra, idę się odlać, Japczan.
Ty, wyjeb... O kur... O kur... O kurwa! Teraz kur...
Daj, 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 daj. O kur... Bardziej watch channelem w ciągu ostatnich trzydziestu dni jest Kejdral? Ostatnich trzydziestu dni też jest Kejdral. Ty. Kejdral jest największym streamerem na Twitchu? Czyli Liga nie umiera, Rybson klasycznie pedofil. No właśnie, ale patrz, nie no, tutaj akurat jest lipa w... Patrz, w ciągu trzydziestu dni Liga Legend, spadek. Czekaj, tu, nie, czekaj, co, co, co sobie sprawdzaliśmy? W marcu spadek dziewięć procent, w april czterdzieści pięć procent. I R L ze wzrostem siedemdziesiąt osiem, ale to była kwestia pogody po prostu, tak szczerze. Co roku tak jest? Właśnie chyba nie. Dobra, no whatever, no.
Dobra, ja nie pokazuję więcej kebaba.
Ty, z tego popa to wygląda jakby, miała, jakby ta, ta jego dziewczyna miała ogromny łeb.
Ogólnie mięso, ser feta, czerwona cebula, yy, sałata,
<laughs> Jak tak wzięła włosy do, do tyłu, ale nie ma takiego, bo to włosy.
Ja wam...
pomidor i sosy czosnkowy.
Poczekaj, widzowie, zobaczcie, co to się wydarzyło. Poka- Pokażmy to, bo to zasługuje na...
Ale dobrze wygląda ten kebab, kurde.
Dobra, już ja ogólnie zabrałem ten stos mięsa stąd. Trzy czwarte tego mięsa <laughs> wrzuciłem z powrotem do kepsa. Nie będę wyrzucał jedzenia.
Nic się nie stało, no zdarza się, zdarza się.
Ona jest dominą? Myślę, że tak, no. Mi się daje, że ona ma totalnie wyjebane w pozycję Krzycha.
Ej, nie powiedziałbym, że mięta siedzi w kebabie, ale siedzi.
Siedzi. Zwróciłam na to uwagę, bo to jest nietypowe. Mięta w kebabie? Kto tak daje? Oj,
Kurde, dziwnie gadają, <laughs> nie?
Ile za jednego? dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć. To dobra cena. cztery kilo za kilogram.
Ej, wyluzuję streama.
Proszę.
Ej, dobra, spróbujemy tego burgerka, co wy na to, ludziska? Ludziska? Tu, ludziska?
Arquel robi turniej dla widzów w Lola?
Fajna kobieta.
Nie znam jej, ale nie, myślę, że może być fajne, no. Czemu nie fajne?
Idziemy na lumpy.
Idziemy.
Franie wali po liście, a on dzwoni na policję, oblała go browarem. No ale to jest aktor! W sensie to jest Dominik. Aktor, taką ksywę ma. On się bił z Pajalokiem. I, o, i on chyba był pijany, powiedział Mai. Czym ta się narra do zoba, pa.